Wycedził i z gracją tramwaju na Pomorzanach wyskoczył ze sklepu. Przepiękne zdanie, które każdy szczecinianin złapie. Skąd brałeś takie anegdotki? Jakie wybierałeś?
Jadąc 11, 12 albo czwórką, no to chyba to skojarzenie <laughs> jest dosyć oczywiste.
Cześć, Krzysiek Liblau, czyli Pan od książek i kolejny odcinek, który kręcimy na Jasnych Błoniach. Na Jasnych Błoniach nieprzypadkowo. Nieprzypadkowo przez książkę Jacka Reisigera Stów do morza, Szczecin, jakiego nie znacie. Zanim przeczytam fragment, dlaczego jesteśmy na Błoniach, choć powinniśmy być po drugiej stronie, to Jacku, czemu pseudonim?
Wiesz,
Popsujmy zabawę czy czytelnikom i powiemy od razu, że to pseudonim, ale nie zdradzimy twojej prawdziwej tożsamości, żeby ta zabawa trochę trwała.
dobra. Wiesz co, w największym stopniu chyba znak czasów jednak, że no uważam, że generalnie do własnego nazwiska, do rodzinnego nazwiska podchodzę jak do wartości. No i tak szczerze powiedziawszy, z racji może też tego, że tematyka niezbyt poważna, no stwierdziłem, że mogą się różne rzeczy przykleić, nie? Brzydko mówiąc, do tego mojego prawdziwego nazwiska. No i wymyśliłem sobie, że może jakimś takim z jednej strony zabiegiem bezpiecznym, ale też przyjemnym dla mnie będzie jednak wydanie tego pod pseudonimem. A też ten wybór tego pseudonimu miał tak trochę jednak podkreślać tą szczecińskość. W ogóle szukałem jakiegoś szczecińskość, jeżeli tak szukałem właśnie jakiegoś skojarzenia, które mogłoby właśnie, skoro to nie będzie prawdziwe nazwisko, to dlaczego, jakie inne mógłbym zastosować, nie?
Szczeciniskość.
Co mogłoby mieć też, jakie to sztuczne nazwisko mogłoby nieść jakąś wartość. No i skojarzyłem sobie jednak Szczecin z tą Niemczyzną najbardziej, no i chyba jednak, no bo mogłem się tam jakoś nazwać Morski czy Szczeciński, no i dlatego ta niemiecka forma, no bo to w zasadzie jest ten mój Reisiger, to jest taka niedokładne co prawda tłumaczenie mojego prawdziwego nazwiska.
Czyli trochę daliśmy trop czytelnikom, możecie szukać, kim w rzeczywistości jest Jacek, ale to odwołanie się do niemieckości nie jest może związane z twoim wykształceniem?
Tak jest. W jakimś stopniu na pewno, bo też no, jestem tutaj <laughs> jakieś takie oczko, jestem absolwentem historii, no i też najbardziej mnie, mówiąc kolokwialnie, bierze, najbardziej jakoś porywa mnie jednak ta nasza tutaj historia regionalna. W ogóle uważam, że chyba Szczecin jest, jeżeli nie najciekawszym, to jednym z najciekawszych miejsc w Polsce, więc może właśnie dlatego ta niemiecka forma tego mojego nazwiska.
Zdecydowanie zapraszamy na Pomorze Zachodnie i odwiedzanie tych rejonów, najlepiej z książką w ręku. Czytam sam początek, pierwsza strona.
Tego dnia nie spieszyło jej się do pracy. Aleja papieża Jana Pawła II, która niczym nieprzebyta pustynia odgradzała ostatni bastion cywilizacji od jej zakładu pracy, dzisiaj wydawała jej się wyjątkowo krótka. Przeczucie jej nie myliło. Wielki, jeszcze raz podkreślę, wielki szpinakowy pałac latynoskiego gubernatora przywitał ją głuchą ciszą. Ale pani Basia wiedziała, jak bardzo widoczne to pozory. Więc jesteśmy nieopodal szpinakowego pałacu.
Tak trochę miałem wrażenie, jakbyś tak bardziej może pod Harlekina, może nawet pod erotyk, takim zmysłowym głosem, kurde, aż szczerze powiedziawszy się tak...
Bo mam chore płuca. To tylko to.
Może stąd to wrażenie.
<laughs> Naprawdę. Mamy szpinakowy pałac, ale generalnie cała książka to komedia.
Tak jest.
Żeby to ciekawe, jak to wydawca, bo oni piszą. Obyczajowa, dobra.
<laughs> Chociaż w Empiku stoi na półce literatura piękna polska, także no, serce rośnie.
Aha.
<laughs> Oczywiście, szczerze powiedziawszy, komedia i starałem się, żeby to była typowa komedia. Ja o tym już mówiłem na spotkaniu w Empiku, w rozmowie z Elą Bielecką, że zależało mi na tym, żeby to właśnie była taka typowa, luźna forma, żeby to był bardziej, powiedzmy, straszny film niż na przykład Green Book, który nie jest typową komedią, aczkolwiek mam wrażenie, że trochę się chyba na tym przejechałem, że jednak dalej, jeżeli miałbym dalej coś pisać, to jednak chyba będę się starał chociaż pośrednio poważne wątki czy tematy jednak wplatać, bo widzę, że bardzo duża, może nie duża, ale część osób reaguje na to jednak dość sceptycznie, może nawet z pewną agresją na taką typową komedię jako coś bezsensownego.
Dobra, to kilka wątków.
Mhm.
Czemu komedia?
Mhm.
Bo komedia dzisiaj nie jest, inaczej, jest bardzo rzadkim gatunkiem, wydaje mi się, na półkach.
Mhm.
Taka typowa. No te elementy pojawiają się od kryminału po romanse oczywiście i tak dalej, nie? Ale tutaj mamy w zasadzie komedię, która zakwalifikowana jako obyczajówka, ale ten...
Mhm.
Dobra, to pierwsze pytanie.
Dlaczego komedia? Z bardzo takiego pragmatycznego powodu, po prostu nie umiem nic innego napisać. <laughs> Próbowałem poważniejszą formę, próbowałem coś pisać o wojnie i szczerze powiedziawszy, wychodziła mi z tego no po prostu tragikomedia za każdym razem. Dlatego też jakoś w tej formie czuję się jakby taki najbardziej a propos, że najbardziej jakoś to, najbardziej to jakoś dzięki tej formie mogę napisać to, co faktycznie sobie założyłem, a nie, że coś tam mi wyszło przypadkowo przy jakichś tam początkowych innych pomysłach, założeniach. No i też szczerze powiedziawszy, no nie jest, no, miałem unikać szczerze powiedziawszy, dziadek mi zwrócił uwagę przy poprzedniej rozmowie, że nagminnie. <laughs> No oczywiście.
Więc oczywiście tego nie wytniemy. Dobrze.
Dobra, dziękuję, dziękuję, dziękuję uprzejmie.
<laughs> Możesz na nas liczyć.
<laughs> Bardzo mnie cieszy wasz profesjonalizm.
Możemy się uśmiechnąć, Wojtek nam zdjęcie robił przed chwilą.
Okej, dobra.
Machamy do Wojtka.
Halo, halo Wojtku.
Wojtek siebie wycina, teraz mu nie damy się wyciąć.
No i też jest to moja ulubiona forma. Uważam, że komedia jest sztuką o wiele trudniejszą na przykład niż tragedia. Uważam, że zwłaszcza w dzisiejszych czasach trudniej jest śmieszyć niż wzruszać, bo wzruszają nas mniej więcej, to jest oczywiście tylko moje zdanie, że wzruszają nas mniej więcej dosyć uniwersalne treści, natomiast
No koty nas wzruszają. <laughs> Kochani.
to, co nas bawi, są to o wiele bardziej kwestie już indywidualne i czasami właśnie trudno jest trafić w ogóle do człowieka. Moja rodzina generalnie preferuje motyw właśnie pośmiania się raczej przy niedzielnym stole niż ponarzekania i popłakania. I czasami jeżeli jest ktoś z zewnątrz przy stole i któryś z nas rzuci jakąś taką kłodę czy cegłę, to bardzo często jest to reakcja <laughs> dosyć taka, no, jest, że prędzej szok niż zrozumienie.
Dobra, to ja jeszcze dam ci jeszcze jedną odpowiedź, którą ty rozwiniesz na pytanie, które zadałem przed chwilą.
Dobra.
Chciałem napisać komedię szczecińską, bo tego jeszcze nie było.
Nie. Nie.
A to ładnie rozwinąłeś.
<laughs> Chciałem napisać Stówę do morza, dlatego że akurat wpadłem na taki pomysł. I to był zupełnie powiedzmy jakiś tam mój pod tym względem autorski pomysł. To mogę powiedzieć, skąd to się wzięło, skąd w ogóle ten pomysł, no bo to oś stanowi jednak ta historia hotelarza, który wynajmuje
Mocno to powiedziane.
nadmorski pensjonat. <laughs> Tak.
Ja go nazwałem emerytem fanem Bosmanka, no ale niech będzie hotelarz.
No ale powiedzmy tak trochę tajemniczo, że to jest hotelarz. A skąd się wziął właśnie na pomysł na właśnie nadmorski pensjonat w Szczecinie?
Na pana Józka.
Tak. A wziął się z przypadku, że akurat spacerowaliśmy z Anią, z moją narzeczoną, po Szczecinie i widzieliśmy, chyba nawet na Pomorzanach, ogłoszenie apartamenty nadmorskie bodajże w Przybiernowie. No i tak szczerze powiedziawszy, to zresztą też zawarłem w książce, no tak Przybiernów mniej więcej leży nad morzem jak Szczecin, no może trochę im bliżej. <laughs> No i stąd właśnie narodził się jakiś taki pomysł. No i z czasem gdzieś tam w głowie dochodziły mi kolejne postacie, które mogły się wpisać właśnie w to założenie tej właśnie historii o hotelarzu. No i właśnie to jest, Stówa jest efektem finalnym tych jakichś moich wyobrażeń.
Dobra. Mówiłeś, że wcześniejsze projekty porzuciłeś, uważając, że to nie jest dobre.
Późniejsze projekty, bo to jest mój absolutnie pierwszy projekt.
A, czyli to jest pierwszy. To czemu wziąłeś ten, uważając, że jest dobry?
Dlatego, że to jest dla mnie o tyle komfortowa sytuacja, że ja mam bardzo konkretnego, wirtualnego odbiorcę.
O, kim jest twój konkretny...
Stoi konkretnie tam, za kamerą.
A, czyli masz jeden egzemplarz sprzedany na bank.
<laughs> Tak jest.
To potencjalni wydawcy walą.
I szczerze powiedziawszy, cokolwiek bym nie napisał, nie piszę nigdy dla jakiegoś tam wyobrażonego, tylko dla bardzo konkretnego czytelnika. No i szczerze powiedziawszy, kiedy ten czytelnik twierdzi, że to jest dobre, <laughs> przyjmuję to jako w takim razie dobrą monetę, że jest to taki dla mnie papierek lakmusowy, że w takim razie no, mogę spróbować to wydać.
A ty jesteś ze Szczecina, z Pomorza Zachodniego, twoja rodzina?
Jestem z Gryfina, pochodzę z Gryfina.
Z Gryfina. Aha, a historia twojej rodziny? Przepraszam, ale ja lubię zawsze o to pytać, bo przez to, że...
No dosyć, szczerze powiedziawszy, ciekawa i skomplikowana, dlatego że praktycznie każdy z moich dziadków pochodzi z innych stron. Zaczynając od ojca, mój ojciec mojego ojca, mój dziadek pochodzi z Wielkopolski, a babcia natomiast jest potomkinią Niemców, którzy pozostali zresztą na Pomorzu, aczkolwiek nie zupełnie, po 1945 roku. Babcia pochodzi z okolic Złotowa, czyli no z rejencji pilskiej, o ile się nie mylę, która tam nie była, która tam częścią Pomorza była chyba dopiero po I wojnie światowej. Ale babcia faktycznie tutaj już jej rodzice byli, no, jeżeli nie z Niemcami, to z zniemczoną ludnością słowiańską tutejszą. No i babcia faktycznie tutaj już się urodziła, co prawda w 1947 roku, więc już po wojnie, ale z rodziców no nie Polaków, a w każdym razie nie mówiących po polsku. Natomiast z drugiej strony, od strony mojej mamy jest jeszcze chyba jest jeszcze inna historia. Ojciec mojej mamy z kolei przyjechał tutaj z Lubelszczyzny jako nauczyciel po liceum pedagogiczny i został namówiony tam na miejscu na przyjazd tutaj na zachód do pracy typowo. Został wysłany właśnie jako 19-latek krótko po liceum. Zresztą ja też w Szczecinie zamieszkałem mając 19 lat, więc jakoś ta moja właśnie historia z dziadkiem gdzieś tutaj się przeplata. No, a natomiast moja babcia, mama mojej mamy, już urodziła się tutaj właśnie typowo w Lubanowie, tam na południe, tam około 20 km, trochę mniej, na południe od Gryfina. Więc jest już tutaj jeden z tych orłów przedstawiających pokolenia, moją babcię już tutaj <laughs> przedstawia, jako już tutaj urodzoną. Natomiast jej, tutaj bym się skupił konkretnie na niej, bo jej pochodzenie jest jeszcze jakieś takie bardziej charakterystyczne.
Czy właśnie, albo właśnie nie, wręcz przeciwnie, nietypowe, dlatego że jej tata był żołnierzem polskim, który dostał się do niewoli i całą wojnę przesiedział na Rugii w obozie jenieckim. No i tam poznał swoją przyszłą żonę, która, jeszcze jedno pokolenie muszę się cofnąć, była córką żołnierza z kolei rosyjskiego, który dostał się w pierwszej wojnie światowej do niewoli, i Polki pracującej tam jako robotnica sezonowa. No, dziadek, mój pra, pra dziadek z kolei nie mógł wrócić do Rosji, no bo ze względu na rewolucję, ze względu na swoje pochodzenie. No i oni wszyscy, trochę to chyba zagmatwane jak na taką jedną spójną opowieść.
To już skończ.
Dobra, ale no to w każdym razie nietypowe to jest o tyle.
Pokazałeś, że wiesz, dużo osób teraz zazdrości i siedzi.
Nie, ale jest to, dlatego więcej o tym mówię, że to jest o tyle nietypowe, że moi właśnie dziadkowie stąd nie przyjechali na Pomorze ze wschodu, lecz z zachodu. Kiedy właśnie Armia Czerwona wkroczyła na Rugię, potraktowała ich wszystkich zbiorczo jako Polaków, mimo że oni byli dość no, tacy no, różnorodni.
Mhm.
No i oni tutaj przyjechali z zachodu, zostali zatrzymani w Lubanowie, poinformowani, że tutaj jest Polska i zostają.
Dobra.
Jakoś to ładnie zmontujesz.
Będzie ładnie, tak, z wykresikami, co do ten.
Tak, z drzewem.
W tych późniejszych projektach historycznych i tak dalej odnosiłeś się do tego? Właśnie gdzieś starałeś się...
We wcześniejszych. Wydałem, szczerze powiedziawszy, moje...
Mówiłeś, że to był debiut absolutny, to czy...
Jako Jacka Reisigera tak, ale pod moim prawdziwym nazwiskiem z kolei ukazał się kiedyś reportaż właśnie o mojej prababci. Ale to powiedzmy...
W formie książkowej?
Nie, to był w takiej publikacji regionalnej, tam reportaż tam ma chyba 15 stron.
To teraz ja muszę poszukać. Mnóstwo odwołujesz się do anegdotek szczecińskich, co wszyscy szczecinianie na pewno przepięknie chwycą i mogą śmiać się do łez. I tak, nasz główny bohater, wychodząc ze sklepu, z którego pożyczył, przepraszam, zacinam się, bo chcę Państwa wprowadzić w kontekst. Ale chodzi o zdanie: wycedził i z gracją tramwaju na Pomorzanach wyskoczył ze sklepu. Przepiękne zdanie, które każdy szczecinianin, jak i Wojciech, który tutaj się chichra, widzisz, nie wytniesz dzisiaj, Złapie. Skąd brałeś takie anegdotki? Jakie wybierałeś?
Jadąc jedenastką, dwunastką albo czwórką, no to chyba to skojarzenie <laughs> jest dosyć oczywiste.
I miałeś kajecik, w którym brałeś takie małe rzeczy po prostu i...
W moim przypadku jakbym miał ten kajecik, to pewnie bym go szybko zgubił i musiałbym gdzieś jakoś to na bieżąco wychodziło, że jeżeli akurat to jakieś tutaj informacje, tutaj pisałem o tej gracji tramwaju na Pomorzanach, no to prawdopodobnie akurat tego dnia jechałem gdzieś i takie jakieś skojarzenie mi do głowy przyszło. Nie, raczej nigdy nie przygotowuję sobie na zapas jakiś tam, nie notuję, nie przygotowuję sobie jakiegoś spisu anegdot, raczej to wychodzi mi bardziej naturalnie.
Dobra. Jednym bohaterem jest nasz hotelarz, a powiedzmy drugim bohaterem jest trzech Niemców, którzy...
Którzy? A ja chciałbym od Ciebie usłyszeć, co? <laughs>
Nie, ja chcę od ciebie usłyszeć.
Którzy są
Bo zawołamy twoją narzeczoną.
<laughs> nieprzychylnie nastawieni do obecnych gospodarzy swojego dawnego miasta.
Jest taka piękna scena, jak jeden z nich chodzi już po współczesnym Szczecinie i wszystko, co jest obrzydliwe w tym mieście, komentuje słowem Zaremba. Odnosząc się do...
Z pięknym niemym H, którego tam nie powinno być.
Tak.
<laughs>
Odnosząc się do pierwszego prezydenta Szczecina. Więc mimo tego, że to komedia pisana bardzo dużo na luzie i tak dalej, to znajdziemy takie niuanse historyczne, powiedzmy dla ciut bardziej wytrawnego czytelnika.
No, siłą rzeczy gdzieś jednak te moje zainteresowania, te moje pasje jakieś tam znajdują odzwierciedlenie. To faktycznie to skojarzenie z tym Zarembą, to nawet dokładnie pamiętam, skąd się wzięło. Wzięło się stąd, że uczestniczyłem kiedyś w wycieczce po Szczecinie, gdzie oprowadzał nas jeden właśnie z naukowców z Instytutu Historii. No i właśnie mówił o konkretnym jednym budynku, że Niemcy przyjeżdżają i mówią, jakie to jest szkaradztwo, że co ci Polacy wybudowali, a to akurat przed wojną jeszcze stanęło. <laughs> Jak to pan doktor skomentował, niestety aliantom nie udało się tego zburzyć. <laughs> Akurat ten budynek został. No więc to skojarzenie no tutaj wyszło, powiedzmy, z bardzo konkretnej sytuacji.
Mhm. A stereotypy, po które sięgasz, jak z nimi było? Bo bierzesz te stereotypy i dużo osób gra na stereotypach, ale jakby nie wszystkie mnie bawią. A tutaj jednak emeryt lubiący Bosmanka jest opisany w taki sposób, że to bawi.
Bo ja też lubię Bosmanka. <laughs>
To mamy pomysł na już po odcinku, proszę Państwa.
Bosman z sponsorem tego odcinka.
Dasz radę załatwić?
<laughs> Całej książki. Dobra, a nad czym będziesz dalej pracował?
No, mam pomysł, nawet już w zasadzie powoli już mam nadzieję, zbliżający się do końca, chociaż ty mi trochę przeszkadzasz innym z kolei pomysłem, <laughs> o którym jeszcze nie mówimy. Mam pomysł z kolei na historię szczecińską, ale może niekoniecznie współczesną. Chciałbym jednak gdzieś tam te swoje doświadczenia, czy tą też może wiedzę, górnolotnie mówiąc, którą zdobyłem jednak w trakcie ostatnich lat wykorzystać. I też podejrzewam, że w podobnej formie, może ewentualnie ciut tylko poważniejszej, ale na pewno nie jako całość, tylko tam powiedzmy we fragmentach, jednak wplątać jakoś w tą historię.
Pięknie odpowiedziałeś, nie powiedziałeś nic o tej nowej książce, którą prawie kończysz, nie? Ale dobrze, dobrze, wybaczam. A co z tożsamością Szczecinian i osób mieszkających na Pomorzu Zachodnim? Bo ona u ciebie też jest ciekawa. Bo i u głównego bohatera, no i u tych Niemców, którzy wracają.
Mam tego typu, odpowiem ci, ale pod warunkiem, że ty mi odpowiesz też później na jedno pytanie na temat tożsamości. Zgadzasz się?
Oczywiście, że ci odpowiem i tak to wytnę, nie?
<laughs> Okej. Często u mnie na wydziale pomiędzy kolegami pojawiała się taka dyskusja, nawet tam śmialiśmy się z jednej osoby, czy my możemy nazywać się Pomorzanami. Czy już minął odpowiedni czas, czy Pomorzanie to są ci, którzy już stąd odeszli, czy my mimo wszystko możemy czuć się tutejsi, czy możemy czuć się Pomorzanami. Ja uważam, że tak. Ja szczerze powiem, ja uważam, że to miasto już chyba się z nami oswoiło, <laughs> jeżeli możemy je personifikować.
Ale Pomorzanami to bierzesz odcinek za Gdańskiem jeszcze, tak? Już sięgający po Mazury, tak? W tym zrozumieniu Pomorza.
Szczerze, jeżeli w swoim wyobrażeniu Pomorzanina, nie. To sięgałoby gdzieś do Lęborka. No u nas generalnie jest problem z tą terminologią. No, niemieckie Pommern i Pomerellen daje to większe rozgraniczenie. U nas niekoniecznie mamy wiele, wiele osób, no, wśród historyków, jeżeli się użyje określenia Pomorze Zachodnie do nieodpowiedniej epoki, to zazwyczaj dostanie się po uszach od jakiegoś znawcy tematu. Ja jednak Może faktycznie, jeżeli stawiasz to w ten sposób, czy ja się czuję Pomorzaninem, ja się czuję Pomorzaninem szczecińskim, no to w takim razie ty mi odpowiedz, czy ty się czujesz Pomorzaninem?
Ja tak, ale ja robię ja robię odcinki o literaturze Pomorza Zachodniego, ja jestem dziwny w ogóle, nie?
Czyli pragmatycznie podchodzisz do tematu?
Nie, no pierw była miłość i poczucie tożsamości, a później chęć wywleczenia tych flaków na zewnątrz, no.
No widzisz, a szczerze powiedziawszy, w dalszym ciągu, powycinasz to moje szczerze powiedziawszy potem, dobra?
<clears throat> Więc jak najbardziej. Nie, będzie szczerze powiedziawszy.
<laughs> Dobra. Ja często zauważam to, że kiedy ktoś o sobie próbuje mówić, że jest Pomorzaninem, to napotyka się jednak z tą trochę, z taką troszkę kpiną, z jakimś takim lekkim lekceważeniem. Dobra, jesteś Pomorzaninem, ale mam wrażenie, że jednak duża część Szczecinian nie użyłaby tego określenia. Szczecinianin tak, ale czy Pomorzanin? To już chyba jest bardziej problematyczna kwestia.
Chyba tak. Z tym Państwa zostawiamy. I jeszcze jedno. Polityka. Pojawia się tu polityk na stanowisku, które Państwo doskonale znają, ja już nie będę mówił. Poza stanowiskiem niekoniecznie znajdziemy dużo analogii, bo nie o to chodzi, jednak ja czytając te fragmenty miałem twarz jego przed oczami na żywo. Czy coś ci ten biedny człowiek zrobił?
Konkretną twarz?
No konkretnie, ja miałem konkretną niestety.
O mój Boże, nie, niedobrze.
Nie, no ja miałem niestety konkretną jakby przez samo stanowisko, nie? I 7 lat kadencji, no.
Celowo jest tam fragment, w którym opisuję wygląd pana prezydenta. Nie, chciałem tego uniknąć, dlatego że nie mam akurat tutaj konkretnego skojarzenia z konkretną osobą, dlatego dałem mu te długie włosy, bo nie chciałem, żeby wzbudziło to takie skojarzenie, ale trochę mogłem chyba to jeszcze bardziej podkreślić i zarysować, albo dać na początku jakąś informację, bo parę razy się z tym spotkałem, więc szanowni państwo, dementuję, nie chodzi mi o pana prezydenta.
Nie, to czy, nie, właśnie nie to, że znalazłem jakieś podobieństwo, ale właśnie, wiesz, automatycznie sobie nałożyłem twarz, buzię gadającą, co tylko polepszyło moją zabawę przy tej książce, więc ten jakby nie ten.
Mhm. No to nie chciałbym tutaj w żaden sposób arbitralnie decydować, czy mogą państwo zrobić tego typu...
Mogą Państwo, autor nie ma racji.
<laughs> Myślę, żeby trzeba było pana prezydenta zapytać. <laughs>
Obawiam się, że mógłby nie wyjść ten pomysł.
Ale nie było moim założeniem tutaj sportretować żadnej konkretnej osoby i pana prezydenta również nie.
I tym przeuroczym politycznym akcentem kończymy kolejny odcinek Pana od książek. Chciałem to skwitować tym wyrazem, którego nadużywałeś, ale ja jakoś, jaki to był?
A może ci nie powiem. To nie będziesz mógł potem wyłapać, które to było.
Bo powiem, jak się naprawdę nazywasz. <laughs> Naszym gościem był Jacek Reisiger, rozmawialiśmy o książce Stów do morza. Dziękuję serdecznie.
Bardzo, bardzo dziękuję.